Witam. Do nagrania tego krótkiego materiału skłoniło mnie obejrzenie relacji kolegi Bogdana, który buduje mój ulubiony okręt Błyskawicę, starego wydania z małego modelarza jeszcze z lat 80. Tam Bogdan stosuje podposzycie. Tam porusza kwestię właśnie takiego niepełnego, gładkiego przejścia linii wręg w wodnicę, później w denną część. U mnie tej dennej części jeszcze nie ma, będzie dopiero przyklejana w etapie późniejszym. W każdym bądź razie tak, jak widać tutaj dałem dwa kawałki podposzycia, żeby łatwiej takie podposzycie było mi wypozycjonować. Wiadomo, daję tekturę 1 mm piwną, no to wykonałem dodatkowe wręgi naklejone na wręgach głównych szkieletu, które są ścięte, pomniejszone tutaj z wymiarem na szerokość 1 mm, tak żeby te tekturki nawet odrobinkę wystawały, bo zawsze łatwiej jest coś zeszlifować niż potem sztukować. Staram się też tutaj pilnować takiej kwestii, to będzie widać bardziej tutaj na rufie, że jak są te wręgi i ich przejście w wodnicę, to wodnica też, krawędź wodnicy nie zostawiłem całej prostopadle, tak jak jest tu na burtach, gdzie te burty faktycznie będą prostopadle do tego dna dochodzić, to dno będzie się z nimi praktycznie prosto w linii, w tej samej płaszczyźnie stykać, tylko starałem się je tu sfazować. Takie drobiazgi, a jednak będą miały istotne znaczenie dla tego, czym i jak mi się uda potem płynnie te elementy poszycia burt i dna połączyć. To samo dotyczy się części dziobowej. Tu u Bogdana też jest zaznaczona właśnie taka linia przerywana. Ta linia przerywana jest zaznaczona po to, że spiłujemy jak nóż. Robimy ostrze na samym dziobie, żeby burty, które też można pocienić, jak je nakleimy, się zeszły po prostu możliwie cienką linią. Dodatkowo <clears throat> w tym pokładzie, który będzie szedł od góry, też jest, jak widać, krawędź sfazowana i też to sfazowanie zaczyna się zmieniać z prostopadłego na skośne w kierunku tutaj dziobu, bo jak widać te wręgi nie dochodzą prostopadle, tylko idą łukiem. I chodzi o to, żeby właśnie ten łuk potem płynnie wszedł nam w pokład. Czyli będzie przylegać krawędź wręgi, a nie będzie nagle zmuszona na bardzo małym odcinku do tego, żeby ją wygiąć, bo jak nie, to będzie odstawać albo klej ją ściągnie i powstaną jakieś brzydkie załamanie. Mam nadzieję, Bogdan, że w ten sposób łatwiej zrozumiesz, o co mi chodziło. Dodatkowo jeszcze zwrócę uwagę to, co Ci mówiłem, że Ty mówiłeś, że nie ma znaczenia, że tutaj te uskoki na tych ja staram się przede wszystkim bardziej, żeby móc tą możliwość zeszlifowania tego, już tutaj, tam gdzie mi nie Będzie wystawać wręgę, po prostu podoklejam nawet cienki papier, tak jak mówiłem. Pewnie go delikatnie BCG będę kleił, bo on go trochę nasącza, ułatwia szlifowanie, tak żebym tu uzyskał gładkie przejście. Albo użyję może wtedy jakiejś szpachlóweczki, ale to jest zawsze większe ryzyko, bo szpachlówka ma w sobie więcej wody. Zobaczymy. Jeszcze to jest mój też taki pierwszy eksperyment z takim wykonaniem podposzycia.